Witam serdecznie. Chciałbym wszystkich zainteresowanych zaprosić na warsztaty Uzdrowienie Ducha i Ciała. Są to warsztaty stacjonarne i odbędą się w tym miesiącu w mieście Gdańsk w dniu trzydziestego pierwszego sierpnia. Warsztaty rozpoczynają się o godzinie dziesiątej i trwają do godziny szesnastej. Koszt warsztatów to trzysta złotych od osoby i są zorganizowane w miejscu hotel Novotel Centrum Gdańsk na ulicy Pszennej jeden. Warsztaty Uzdrowienie Ducha i Ciała to warsztaty, w których to każdy z nas pozna przyczynę choroby, pozna moc, jaka w nim jest, aby uwolnić się z chorób, uzdrowić siebie, uzdrowić osoby bliskie i w ten sposób zmienić swoje życie tak, aby wiedzieć, co jego ciało chce mu przekazać poprzez chorobę, co zrobić, aby już nie chorować i co było przyczyną chorób, które miał lub które są w rodzie. Choroba to informacja od naszego ciała, że źle postępujemy, więc ciało, informując nas, zmusza nas do reakcji i do tego, żebyśmy zmienili swój styl życia. Nasza świadomość, obojętnie jaka ona jest, doprowadziła nas do choroby, do miejsca, w którym nie chcemy być. Więc na tych warsztatach poznajemy przyczynę choroby i są trzy rodzaje przyczyn choroby: karmiczna, indywidualna i rodowa. Wszystkie te przyczyny zostają wyjaśnione i tworzymy drogę w naszym umyśle do tego, aby miał pewność, że potrafi uzdrowić siebie, uzdrowić innych ludzi i miał pewność do tego, że może czynić cuda. O efektach tych warsztatów możecie poczytać w Księdze Cudów na naszej nowej stronie internetowej aron platforma kropka p l. Wielu ludzi zostało uzdrowionych na tych warsztatach, korzystając ze swojej mocy, jaką mają w sobie. Ponieważ te warsztaty uczą operacji fantomowych, uczą wykorzystania siły swojego umysłu do tego, aby wyeliminować przyczynę choroby i stworzyć sobie drogę do zdrowego, szczęśliwego, cudownego, pięknego życia, to właśnie te wpisy w Księdze Cudów mają Państwu pokazać, że wiele osób przekonało się o tym, że może tego dokonać. Są tam też oczywiście uzdrowienia, których ja dokonałem osobiście osobom, które mnie prosiły o to. Dlatego uczę wszystkich użytkowników tego, jak można uwolnić się z chorób, jak można przeprogramować swój umysł do tego, aby tworzył energię pozytywną i tworzył energię uzdrawiającą nasze ciała. Oprócz tego dowiecie się, jak połączona jest dusza z naszym ciałem fizycznym, jak przeprogramować swój umysł na tworzenie energii cudów, energii sprawczej, Czym jest tak zwana karma chorego ducha, czyli jeżeli rodzimy się po tak zwanych trudnych wcieleniach, karmie samobójcy, czy karmie niskiego poczucia własnej wartości, karmie zdrady, karmie samodestrukcji i tak dalej, i tak dalej. Więc to wszystko zostaje wyjaśnione, czym jest depresja i co możemy zmienić, żeby wyjść z depresji, jak uwolnić się na przykład programów religijnych, z obietnic, które sobie złożyliśmy w innych wcieleniach, ale też jak uwolnić się z programów i blokad, które zostały nam narzucone przez rodziców od dzieciństwa. Czym są tak zwane normalne zachowania, które prowadzą do chorób, do dolegliwości, jak to wszystko zmienić. I oczywiście dowiecie się o wielu, wielu innych rzeczach, o których możecie przeczytać w opisie tego kursu na naszej stronie aron platforma kropka p l. W tym kursie są cztery mini medytacje, wizualizacje, w których to właśnie uwalniamy się od programów samokrytyka, samozniszczenia, destrukcji, poznajemy siebie na nowo i wchodzimy w przestrzeń naprawy swojego zdrowia, uwolnienia się z chorób. Sprzątamy swoje wspomnienia, wszystko po to, abyście cieszyli się życiem, zdrowiem, szczęściem, uśmiechem i abyście pozamykali choroby, które zostały stworzone w was samych. Spektakularne sukcesy tych warsztatów to na przykład uzdrowienie pani z raka, której lekarze dali trzy tygodnie życia. Ta pani żyje do dzisiaj i cieszy się zdrowiem. Wszystko dlatego, że zrozumiała przyczynę choroby, uwolniła tą przyczynę i zaczęła myśleć zupełnie inaczej. I tym są te warsztaty. Daniem Wam odpowiedzi na pytanie, czym jest choroba, jaki narząd odpowiada za jaki aspekt Waszego życia i dlaczego ten narząd choruje i co zrozumieliście dzięki chorobie i co możecie zmienić w swoim życiu, aby choroba nie powróciła. Odpowiadam też na pytania o indywidualne choroby, z którymi ludzie przyjeżdżają, starając się wejść w karmę, starając się sprawdzić po ich aurze to, co widzę i dzięki temu ukierunkować też te warsztaty pod indywidualne choroby. Cieszę się, że cieszą się takim dużym powodzeniem i wiele osób zostało na nich uzdrowionych i wiele osób uzdrawia też dzięki tym warsztatom inne osoby. Zapraszam serdecznie wszystkich chętnych na te warsztaty. Koszt warsztatów to trzysta złotych i każdy z nas ma w sobie siłę, aby zmienić swoje życie, aby uwolnić się z tak zwanej informacji od swojego ciała, ale nie każdy wie, jak należy jej użyć. Dlatego sprzątamy też księgi życia, aby wpisać sobie cudowne, piękne, zdrowe życie pełne obfitości, miłości i w ten sposób programujemy cały umysł, żeby właśnie szedł ścieżką samodoskonalenia i samozadowolenia dobrobytu i szczęścia. I w ten sposób każdy z Was może osiągnąć to i cieszyć się przyjemnością w życiu. Zamknąć stary rozdział, a otworzyć nowy rozdział, korzystając z pełnej siły swojej wielowymiarowej, wielopostaciowej istoty, którą jesteśmy. Zapraszam serdecznie na te warsztaty i życzę Wam zrozumienia swojego życia.